Magda Mołek u szczytu swojej popularności w T V N postanowiła odejść i pracować na własny rachunek. Założyła kanał na YouTube, na którym przeprowadza wywiady ze znanymi osobami. W wielu wywiadach dziennikarka podkreślała, że odeszła z dużej korporacji dlatego, że była już zmęczona, a dodatkowe zbiegi okoliczności popchnęły ją tylko do dokonania decyzji o odejściu. Magda Mołek słynie z elegancji i stylu, ale też poprawnej, literackiej wręcz polszczyzny i bardzo rzadko pozwala sobie na wulgaryzmy. Czyżby miała zły dzień? Słowa są co najmniej niepokojące. Pewna mądra kobieta machnęła ręka, mówiąc p to wszystko. I zaczęła żyć szczęśliwie, napisała Magda Mołek na Instastory. Nad wierszykiem dodała też dopisek, musiałam. Czyżby fani musieli się czegoś obawiać? Być może Magda Mołek ma dość obecnej sytuacji w Polsce i na świecie. Albo po prostu miała zły dzień. Magda Mołek w T V N prowadziła między innymi programy Lekcja Stylu, Miasto Kobiet oraz w roli głównej, na T V N Style. To przygotowało dziennikarkę do przeprowadzania rozmów z celebrytami i nie tylko na wszelkie tematy. Od dwa tysiące dwudziestego prowadzi wywiady na swoim kanale W moim stylu Magda Mołek. Rozmawiała już między innymi z Patrycją Markowską, Michałem Żebrowskim, Jolantą Kwaśniewską, Małgorzatą Rozenek, Maciejem Stuhrem, Michałem Wiśniewskim i wieloma innymi znanymi osobowościami. Zobacz też.